Dzisiaj zapraszam na drugi odcinek poświęcony skrótom klawiaturowym. Okazało się, że w pierwszym odcinku tak naprawdę nie udało mi się omówić wszystkich skrótów, które na co dzień wykorzystuję. Też pierwszy film, jak zauważyłem, wzbudził też bardzo duże zainteresowanie, też otrzymałem sporo maili. Wobec tego postanowiłem nagrać drugi odcinek. Jeżeli zatem chcesz pracować szybciej, skuteczniej, efektywniej i ten temat Cię interesuje, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ok, ja już w takim układzie ląduję w swoim narożniku i od czego zaczniemy? Tak proponuję dość nietypowo. Zaczniemy sobie od skrótów, ja je nazywam skrótami sekwencyjnymi z klawiszem Alt. Dlaczego? Tego typu skróty to są skróty pochodzące jeszcze chyba ze starszych wersji Excela, ale one działają w ten sposób, że klikamy najpierw klawisz Alt i potem też poszczególne klawisze, czyli Alt, potem S, potem E. I co robi taki skrót? Zobaczmy, Alt, S, E wstawia nam wiersz. Ctrl Z kasuje sobie. I to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ ja bardzo często wstawiam wiersze i stosuję właśnie taką metodę. Potem mamy tak, Alt F, Alt S K wstawia nam kolumnę. I tutaj dlaczego zaznaczyłem na zielono, dlatego że tutaj łatwiej jest zapamiętać, czyli Alt, potem wstaw kolumnę, K kolumna. Potem mamy tak, Alt SA, wstaw arkusz, też bardzo fajna rzecz. Alt SA, zobaczcie, powstał mi nowy arkusz, tutaj jeden. Wracam sobie tutaj też z powrotem. Alt SF to wstawienie tutaj funkcji. I kolejne dość ciekawe skróty sekwencyjne to jest tak, Alt FKA. I to jest skrót format, kolumna, autodopasowanie. Zobaczcie, stanę sobie tutaj w komórce G10, tutaj mam dłuższy tekst i zrobimy Alt FKA, pyk, i już mam teraz dopasowaną szerokość do nowego tekstu. Podobnie mamy tutaj Alt FWA, czyli format, wiersz i tutaj wysokość, znaczy format wiersza, autodopasowanie. Teraz ręcznie wiersz 11 poszerzyłem i teraz zobaczmy Alt F W, znaczy Alt F W A i już tutaj format wrócił, czyli nastąpiło autodopasowanie wysokości wiersza. I kolejne dwa ciekawe skróty to jest Alt F K Z. I tutaj akurat to Z nam nie będzie pasowało, ale tutaj ten skrót pozwala na definicję szerokości. Alt F K Z, czyli zobaczcie, szerokość mojej kolumny wynosi 13,89, na przykład mogę wprowadzić 25.
I Alt F W W, format, wiersz, wysokość. Alt F W W i mogę sobie zmienić wysokość tutaj wiersza. Bardzo przydatne skróty. Muszę przyznać się, że osobiście bardzo często je stosuję. To są skróty sekwencyjne z Altem i jeszcze przy okazji tutaj Alta. Mamy bardzo ciekawy skrót Alt i tutaj średnik i on służy do tego, żeby zaznaczać widoczne komórki. Do czego nam to jest potrzebne? Ja ukryję sobie tutaj moją kolumnę. Przy okazji zrobiłem to skrótem Alt F K R. Dobrze, i teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli ja mam ukrytą kolumnę H, zaznaczam zakres od G21 do I25, robię sobie Ctrl C, przejdę do komórki K21, Enter. Co się stało? Ukryta kolumna H została skopiowana. Natomiast jeżeli chciałbym, żeby zostały skopiowane tylko i wyłącznie tutaj te komórki widoczne, to klikamy sobie Alt i robimy Alt średnik i teraz jak zrobię Ctrl C, zobaczcie, że teraz tutaj widać takie wirujące obramowanie i ono od razu wskazuje, ponieważ jest ta linia wirująca po środku. Zobaczcie, zrobię sobie teraz tutaj Enter i już skopiowałem tylko i wyłącznie te widoczne komórki, także naprawdę warto to stosować. Tutaj ja też mam u góry w pasku narzędzi szybki dostęp, zaznacz widoczne komórki i zobaczcie, nawet program podpowiada, że to jest skrót Alt plus średnik. I kolejna dość ciekawa funkcja z Altem to jest Alt i równa się. I pokażę to tutaj na tym przykładzie. Jeżeli umieszczę sobie w wierszu poniżej pewnych danych, tak jak tutaj w komórce G26 i zrobimy sobie Alt równa się, to program automatycznie zrobi mi tutaj sumę z tych powyższych komórek. Ciekawa rzecz, jeżeli teraz zrobię Ctrl A, czyli zaznaczę sobie tutaj wszystkie komórki, zrobię sobie Alt równa się, to program automatycznie wstawi mi tutaj sumy do tych komórek. O, ponieważ ja miałem wcześniej kolumnę H odkrytą, to ja sobie ją odkryję i zobaczmy jeszcze raz Ctrl A, Alt równa się i automatycznie mam tutaj sumy. Teraz gdybym chciał mieć sumę wiersza, to mogę stanąć sobie tutaj i zrobię i zadziała w ten sam sposób, Alt równa się i mam sumę. Mogę sobie zrobić w ten sposób, Alt równa się i mam sumy tutaj wierszy. Także generalnie dość też przydatna, fajna funkcja. I Alt F11 to skrót, który będzie nas prowadził do karty dewelopera VBA. To dla tych wszystkich, którzy piszą makra, to jest, można powiedzieć, podstawa. Teraz dość ciekawy skrót Alt i Tab. Zobaczmy, co się tutaj stanie. Alt Tab wyświetli mi okna, które ja tutaj posiadam i ja sobie wrócę z powrotem, ale Czyli tutaj mamy otwarte aplikacje i teraz przejdziemy troszeczkę do dość zbliżonych skrótów, ale tutaj ze znakiem Windows. I to jest bardzo ciekawe teraz tutaj taki skrót. Czyli jeżeli kliknę teraz znaczek Windowsa na klawiaturze i teraz zobaczmy, na moim pasku akurat tutaj na dole mam coś takiego. Na początku mam, no właśnie, tutaj sobie wcześniej zrobiłem zrzut z mojego paska. Excel był na pierwszym miejscu, to ja sobie zrobię tak, przesunę go sobie, czyli miałem tak, Excel był pierwszy, potem Explorator, tak, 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 potem miałem Camtasię, o, miałem coś takiego. Dobrze, i teraz zobaczcie, co się stanie. Windows z numerem 1 wyświetli mi pierwszą aplikację. Te trzy się tutaj jakby nie liczą. Liczą się tutaj te, które są pozostałe. I teraz zobaczcie, jeżeli zrobię Windows 1, to teraz program mi pokazuje, tutaj mogę sobie wrócić, wszystkie otwarte aplikacje Excela. Teraz jeżeli bym kliknął Windows 2, to zostanie otwarty Explorator. Windows tutaj 3 otworzy mi przeglądarkę, akurat tutaj moja strona jest. Co ciekawe, gdybym tą stronę zamknął, zobaczmy, ja sobie mogę tutaj zamknąć. Windows 3 otworzy nową tutaj przeglądarkę. Windows 4, tutaj mam akurat panel do sterowania kamerą. Windows 5, tutaj mam Camtasię otwartą, Windows i Windows 6 miałbym tutaj ustawienia. I teraz jeżeli macie tutaj stały układ na dole aplikacji, to też jest bardzo fajna rzecz, ponieważ można sobie szybko otwierać poszczególne aplikacje. Teraz Windows Shift S to jest rzecz, którą ja bardzo, bardzo często stosuję, to jest i właściwie można ją stosować w każdej aplikacji Windowsowej, to jest wycinanie. Zobaczmy, jak to działa, czyli robię Windows Shift S. Program się teraz tak zaciemnia i ja mogę sobie na przykład zrobić coś takiego, zaznaczyć, czyli klikam prawy, lewy przycisk myszy, zaznaczam i teraz mogę sobie wkleić tutaj taki obrazeczek. Zobaczcie, w ten sposób mogę sobie ten obrazek zmniejszyć i tak dalej. Także bardzo fajna rzecz do wycinania poszczególnych obrazów, do robienia różnego rodzaju instrukcji. Możemy potem dokładnie te obrazki wkleić w innych programach PowerPoint czy też Word. Ok, idziemy teraz dalej. Klawisze funkcyjne F2 to jest edycja, wcześniej wspominałem, F2 to jest edycja komórki, ale także formuły w formularzach. Bardzo rzecz przydatna, zamiast tutaj klikać u góry. Zdecydowanie lepiej jest kliknąć F2. I teraz o co chodzi, jeżeli Mamy tutaj formularze. Tutaj w menadżerze nazw ja utworzyłem sobie jedną nazwę EUR i teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli ja teraz kliknę tutaj kursorem. I teraz, jeżeli chcę edytować tutaj to odwołanie, czyli skróty część 2 i tam K52, to najlepiej jest, zobaczcie, jeżeli teraz poruszę kursorem, czyli znaczy nie kursorem, tak, kursorem zrobię w lewo, to automatycznie następuje tak jakby zmiana tutaj tej komórki i zupełnie mi się tutaj ta formuła niszczy. Jak najlepiej warto robić? Klikamy tutaj kursorem i teraz robimy F2. I teraz już mogę sobie poszczególne pozycje przechodzić normalnie, prawa strona, lewa. Także to jest bardzo, bardzo wygodna rzecz, czyli we wszystkich takich formularzach, gdzie odwołania, tutaj mamy formuły, to klikamy F2 i teraz już możemy przechodzić w stronę tutaj lewą czy też prawą. Teraz F3 to jest bardzo też ciekawa funkcja. Wykorzystam ją do odwołania się do nazwy EUR. Tutaj w tej komórce K52 nazwałem sobie tą komórkę, że ona się nazywa EUR. I teraz zobaczmy, co mogę zrobić. Mogę sobie teraz napisać równa się i załóżmy, że ja nie pamiętam tej nazwy, tak? Bo tu to mogę stosować do bardzo różnych nazw. To jeżeli teraz kliknę F3, to program mi pokaże, jakie nazwy występują w moim tutaj skoroszycie. Wybieram sobie EUR i razy na przykład 19 i teraz już mam formułę, czyli F3 podpowiada mi w trakcie definicji formuł, pokazuje mi listę dostępnych nazw. Przydatna rzecz. Przechodzenie do, to jest F5, też to bardzo często stosuję. I tak przy okazji zobaczmy, że przechodzenie do, to ja mogę przejść do komórki. Załóżmy na przykład komórki G54, czyli wpiszę sobie G54, OK, przechodzę do komórki G54, ale mogę też kliknąć F5 i przejść na przykład do euro. Albo też mogę zrobić coś takiego tutaj, gdybym miał bardzo dużo nazw i ten skoroszyt byłby duży, to tutaj też mógłbym sobie chyba kliknąć F3. Nie, tutaj akurat nie zadziała. Trzeba by chyba zrobić równa się. Nie, tutaj akurat F3 nie zadziała. Ale jeżeli tutaj wybiorę EUR, zrobię OK. Zrobiłem odwołanie. Jeszcze raz F5 i przejdę sobie do EUR. OK. Zobaczcie, przeszedłem do tej komórki, która jest nazwana jako EUR. To jest F5. F8, taka dość ciekawostka. Zobaczmy, że jeżeli chcemy zaznaczać zakres komórek, to musimy kliknąć Shift. Wciśnięty Shift, poruszamy tutaj kursorami i zaznaczamy. Ale jeżeli zrobimy taki manewr, że wciśniemy F8, to teraz zobaczmy.
Ręce wolne, tylko myszką poruszam i ten okres jest, znaczy ten zakres jest zahaczony i on się cały zaznacza. Teraz mogę go sobie, weźmy jeszcze na przykład tutaj pokażę, tak, F8, przepraszam, F9 kliknąłem niepotrzebnie, F8, zaznaczam sobie taki zakres, kopiuję Ctrl C, idę sobie gdzieś dalej i OK. Także w ten sposób fajna rzecz do kopiowania. F9. Jak dobrze wiemy, F9 służy do przeliczania, ale tu jest taka <laughs> jedna ciekawostka z tym F9. Zobaczmy. Tutaj w komórce H59 mam taką formułę, bardzo prostą, ale mam tutaj dwie funkcje. Suma D61 do D63, czyli tutaj te niebieskie kolory, plus suma F61 do G64 tutaj. Teraz zobaczcie, co się stanie. Jeżeli zaznaczę na przykład tutaj tą część, ja kliknąłem teraz, wcisnąłem Shift, żeby to było szybciej, to mogę zrobić sobie jeszcze Ctrl i strzałka lewa i on mi przeskakuje. I teraz zaznaczyłem tutaj formułę suma F61 do G64, tak? Czyli ten czerwony tutaj obszar. I zobaczcie, co się stanie, jeżeli kliknę teraz F9. Program wskaże, obliczy mi wartość tej formuły i normalnie, gdybym teraz kliknął Enter, to ta wartość zostanie na stałe wpisana jako 26. Ona służy do tego, żeby podejrzeć wartość formuły. Czasami mogę też zastąpić, a jeżeli nie chcę nic robić, robimy Escape i wracamy. Także bardzo też przydatna rzecz. Ctrl i tutaj znaczek chyba tylda, tak, taki odwrócony, on jest tutaj u góry nad tabulatorem, czyli między Escape a tabulator. On powoduje, że są wyświetlane formuły. Zobaczcie, tak, tutaj jest wyświetlona formuła, ale co ciekawe, zmienia się też rozmiar tutaj kolumn. Zobaczmy tutaj. Widzicie, obraz się tutaj rozjeżdża i co ciekawe, szerokość tych kolumn się nie zmienia, zmienia się jakby skala wyświetlania. Czasami ktoś przez pomyłkę może coś takiego kliknąć i potem nie wiemy, co się stało. To jest dokładnie to, wyświetlanie formuł. Ctrl Shift L to jest szybkie zakładanie filtru. Zobaczmy, tyk, pyk, czyli zakładamy, zdejmujemy. Ctrl Shift G to jest statystyka arkusza. Zobaczmy, Ctrl Shift G. O, mam statystykę skoroszytu i widzę, jak wygląda bieżący arkusz i widzę, ile mam, jak wygląda w ogóle cały skoroszyt. Czasami, jeżeli mamy jakieś takie za dużo wierszy, <laughs> bo gdzieś na przykład omsknie nam się palec i gdzieś na końcu milionowego wiersza coś tam wpiszemy, no to łatwo też można w ten sposób zobaczyć, gdzie jest ostatnia komórka. I teraz jeszcze ciekawa rzecz, Ctrl Backspace.
Do czego on służy? Tak jak pokazywałem w pierwszym odcinku poświęconym skrótom, jeżeli zrobimy Ctrl A i stoimy w pierwszym wierszu nagłówka, czyli Ctrl A, to program zaznacza mi cały ten ciągły zakres i przechodzi, można powiedzieć, do ostatniej komórki, w tym wypadku do T154, czyli on mi przesuwa ten obraz. I teraz, gdybym chciał wrócić na początek, ale chciałbym zachować to zaznaczenie, to robię Ctrl i Backspace i zobaczmy, mam zaznaczony cały zakres, ale stoję w swoim miejscu. Także ten Ctrl Backspace właśnie do tego służy. Natomiast gdybym stanął gdziekolwiek indziej w obszarze Ctrl A, zaznacza ten zakres, ale nie przechodzi do końca. Także to w ten sposób działa. Do czego warto stosować taki Ctrl A? Ja często wykorzystuję to do tego, żeby szybko zmieniać zakres komórek, które chcę skopiować. Pokażę Wam na przykład. Załóżmy, że chciałbym skopiować tylko kolumnę tą R, to ja staję sobie na przykład tutaj na kolumnie R, robię sobie teraz Ctrl Shift End, przechodzę do końca i teraz kursorem zmniejszam na przykład zakres tylko do samej kolumny R i teraz już mam zaznaczony tylko zakres tej kolumny R. Czasami jest tak, że na przykład mam tutaj za dużo wierszy, bo są jakieś wiersze sumy, więc w ten sposób mogę sobie to ograniczać. Także to takie praktyczne sugestie, jeżeli chodzi właśnie tutaj o ten zaznaczanie z kontroler. No i to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o skróty klawiaturowe. Mam nadzieję, że dzisiaj znalazłeś coś ciekawego dla siebie. Jeśli tak, to zostaw mi swój komentarz. Będę wdzięczny za lajki. Dzięki temu ten film dotrze do większej liczby osób, które interesują się Excelem. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam, Tomek.